Dzień dobry, witam Was dzisiaj na Alasce w celu robienia fragów niszczycielami. Na pierwszy rzut idzie Nashorn i stanę sobie za kamieniem, będę czekał na czerwonych. Mam nadzieję, że przyjadą przejąć punkt C. A jak widać, przede mną już zginął tygrys od nas, więc coś tam czerwonego na pewno jest. Tylko że gajdziny się tutaj popisały i nie mam absolutnie żadnych podświetleń. Niczego nie potrafię wypatrzyć. Czerwoni przejmują punkt C i punkt B. My mamy jak na razie jednego kapa. No i teraz pojawił, pojawiło się podświetlenie na punkcie C. Jest tu średni czołg, Charioter. Nie trafiłem i mogłem poczekać z tym strzałem, bo teraz mam Chariotera, miałem przez chwilę Chariotera podświetlonego bardzo ładnie. W tym momencie, żeby do niego celować, muszę wyjechać za skały, a on wjechał za swoją skałę i teraz już znowu nie mam do czego strzelać. Za to, jak widać, Charioter strzelił sobie do mnie, straciłem zamek bez podświetlenia, no bo jak żeby inaczej, po co mi podświetlenia? Gajdziny wiedzą lepiej. Udało się przetrwać nalot szturmowca, no ale straciłem załoganta i chciałbym sobie doprowadzić swój niszczyciel do porządku, żeby już na początku bitwy nie jeździć z wybrakowanym pojazdem. Cały czas świeci się ten Charioter, próbuję oczyścić trochę widok. Normalnie dałoby radę robić to K M-ami, ale tutaj K M-y strzelają trochę na boki i to, co widać przed Nashornem, jest dla K M-ów nieosiągalne. Jeszcze raz yy, Charioter, jeszcze raz strzał nieudany.
Ten wraca na punkt C. Drużynowemu udało się zbić ten punkt. Charioter rozwalony przez drużynowego, a ja bez fraga postanowiłem porzucić tą miejscówkę. Nie ma co tutaj stać. Słabo się czerwoni starają, ja nie potrafię w nic strzelić. Jadę sobie w miejsce, gdzie mam nadzieję robić cokolwiek w bitwie, bo jak na razie nie udało mi się zrobić absolutnie nic. Jest podświetlenie po lewej stronie na ciężkim czołgu, ale za chwilę tutaj pokaże się na drodze jakiś średniak. Widać już V trzydzieści zero dwa. Strzał z za dużym wyprzedzeniem przeleciał przed fałką. Ja straciłem gąsienicę, no ale na szczęście po przeładowaniu fałka dostała uszkodzenia i następny strzał już rozwalona. Ponownie świecą się dwa ciężkie czołgi K W osiemdziesiąt pięć. Wyjechał za skały, no ale trafiłem w spojenie dolnej i górnej płyty, tam nie chcę wejść, nie chcą wchodzić pociski. Jeszcze jeden strzał, tym razem w wieżę i tu już K W się nie obronił, został następny ciężki pojazd I S jeden, strzał w wieżę i tym razem już yy, przeciwnik rozwalony jednym strzałem. Byłoby dobrze wjechać na punkt i zacząć go przejmować, tylko że tam w tej chwili jest podświetlony czerwony i zanim bym wjechał na punkt, zanim bym go przejął, byłbym zbyt łatwym celem dla niego. Wolę sobie objechać kapa i najpierw zlikwidować to zagrożenie. No jest tutaj S T R V siedemdziesiąt cztery, pierwszy strzał, zniszczony zamek, S T R V rozwalony. Nasi zaczęli odzyskiwać punkt B, a do punktu C zbliża się drużynowy, więc niech ten punkt zajmie i ja będę chciał wjechać na miejscówkę za kamień i tutaj trochę ich powstrzymać przed dojazdem do bitwy. W tej chwili przede mną świeci się ciężki czołg, to jest Tygrys H jeden.
Strzał w weak spota, tygrys rozwalony, drużynowy może spokojnie zacząć przejmować punkt C. No i tutaj jest podświetlona M K sto dziewięć. Udany ten strzał, rozwalony pojazd. No i od respa jedzie następny średniak, to jest T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem. No z tym akurat mogę się pobawić. Jest miękki czołg. I jeszcze się tak ładnie wystawił, akurat żeby zgarnąć gonga. Mamy przejęte dwa punkty. Będziemy niwelowali naszą stratę na pasku, a jest całkiem ta strata spora. No moglibyśmy ją niwelować, tylko ponownie tracimy punkt B. A od respa jeszcze raz jedzie, tym razem M czterdzieści jeden. Strzał nieudany, wylądował w, w, gdzieś tam w jakimś budynku. Jeszcze jeden strzał spóźniony. M czterdzieści jeden przejechał w stronę miasta, ale zaczynamy odzyskiwać punkt A. No i była szansa przez chwilę na odzyskanie punktu B. A jest kolejne M czterdzieści jeden. Ładnie kolega wyjechał. Akurat tak, żeby zgarnąć bułę. No i skoczyło się. Czerwoni już nie chcą tutaj jechać. Jeszcze trochę ich na mapie jest. No ale pewnie gdzieś tam w środku mapy ukryci w mieście walczą z naszymi. Cały czas mamy stratę na pasku i stracony punkt A, punkt B i do tego punktu właśnie teraz będę chciał jechać. Nic mi tutaj się nie pokazuje pod lufą, więc nie ma sensu tam stać, chociaż miejscówka jest bardzo fajna. Tyle tylko, że ja potrzebuję fragów. Pokazali się czerwoni przy punkcie B już z, przy wyjeździe na naszą stronę, na naszą część mapy. Mam nadzieję się tam do któregoś z nich dobrać. Jest przynajmniej, są przynajmniej dwa pojazdy, no trzy już widać, że są. Pierwszy podświetlony I S dwa.
Zobaczymy, jak są ustawioni. Ustawieni drużynowi zaczynają przejmować punkt B. No i jest tutaj Pantera D, jest jeszcze jedna Pantera D, no i ten I S. Tylko że w tym momencie dostałem strzała, straciłem możliwość strzelania. piętnaście sekund naprawy. No i jak widać podświetlone i I S i Pantera. Kilka naszych pojazdów przy nich tam stoi. Koniec napraw. Nie pokazało się podświetlenie na Panterze, za to tutaj stoi I S. No i niestety tak ustawiony, że nie udało mi się w niego wbić, za to on nie miał problemu z rozwaleniem mojego yy, Nashorna. No i będę jechał jeszcze raz tym pojazdem. Przejęte wszystkie punkty, czerwonym pasek zaczyna szybko spadać. Jeszcze jakieś pojazdy w bitwie są. Co prawda podświetleń na minimapie nie ma żadnych i wygląda na to, że bitwa będzie wygrana, tyle tylko, że zarówno punkt A, jak i punkt C zostały bez osłony, więc jeżeli czerwoni się ogarną, ogarną, to mają jeszcze szansę na powalczenie. Pokazał się ciężki czołg, pokazał się niszczyciel, oba z drugiej strony mapy, no i przede mną jest jeszcze średni pojazd. Jak to się ułoży, za chwilę będzie wiadomo. W moją stronę jedzie ten średniak, a po lewej stronie zza budynków za chwilę prawdopodobnie wyjedzie niszczyciel. Tylko że ten średniak jest tu za blisko, T trzydzieści cztery strono jest M trzydzieści sześć zatrzymany, zniszczony przez drużynowego, a mnie objeżdża ten teciak. Udało się go jeszcze rozwalić, ale już po bitwie, po zakończeniu i ten frag nie będzie do wyników zaliczonych, a zrobiłem ich aż dziewięć, co jak na grę Nashornem wcale nie jest łatwym zadaniem. I mimo że mam najwięcej fragów w t-, zrobionych w teamie, to tylko druga pozycja bez żadnego wartościowego medalu. I z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!